Szanowni Państwo, otwieram dziewiątą sesję Rady Powiatu w Ostródzie siódmej kadencji, zwołaną w trybie artykułu 15 ust. 7 ustawy o samorządzie powiatowym na wniosek Zarządu Powiatu. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że w sesji uczestniczy 17 radnych, co stanowi kworum, przy którym może obradować i podejmować prawomocne uchwały Rada Powiatu. Witam serdecznie radnych Rady Powiatu, pracowników starostwa oraz przybyłych gości, media i również za pośrednictwem mediów mieszkańców. Szanowni Państwo, realizując obowiązek prawny wynikający z rozporządzenia Parlamentu Europejskiego i Rady w sprawie ochrony osób fizycznych w związku z przetwarzaniem danych osobowych, tzw. RODO, oraz ustawy o samorządzie powiatowym, informuję, że obrady Rady Powiatu są rejestrowane za pomocą urządzeń rejestrujących i nagrywających obraz i dźwięk i są transmitowane w internecie. Szczegółowe informacje dotyczące przetwarzania Państwa danych osobowych ze względu na uczestnictwo w nagrywanych i transmitowanych posiedzeniach Rady Powiatu zawarte zostały w klauzuli informacyjnej umieszczonej na drzwiach wejściowych do sali posiedzeń. Na sekretarza dzisiejszych obrad powołuję pana Ryszarda Portkę. W związku z tym, że dzisiejsza sesja została zwołana na wniosek zarządu, bardzo proszę pana wicestarostę o krótkie przedstawienie i uzasadnienie tego dzisiejszego spotkania, a później poproszę panią skarbnik tak o krótkie przedstawienie zarówno zmian w budżecie, jak i w WPF-ie. Także bardzo proszę pani wicestarosta.
Dziękuję, panie przewodniczący. Proszę państwa, dzisiejsza sesja została zwołana w trybie artykułu 15 ust. 7 ze względu na to, że dosłownie kilka dni temu otrzymaliśmy środki od wojewody warmińsko-mazurskiego na zadanie, które realizujemy od 1 września zeszłego roku, związane z publicznym transportem zbiorowym. Myśmy jako Rada, ja nie pamiętam, czy to był listopad, czy grudzień, podjęliśmy uchwałę na wniosek samorządu gminy Ostróda. Doszły jeszcze dwie linie, które będą realizowane, te przejazdy na terenie gminy Ostróda. Samorząd gminy Ostróda chyba w zeszłym tygodniu podjął uchwałę i przeznaczył środki na to zadanie, natomiast żeby to zadanie było realizowane do końca stycznia, my musimy mieć podpisaną umowę z operatorem, podpisaną umowę z samorządem gminnym. Jeżeli tego byśmy do końca miesiąca nie zrobili, te środki, które wojewoda przyznał nam kilka dni temu, po prostu by przepadły. Także nie było już czasu, żeby zwołać sesję w trybie, że tak powiem, normalnym, stąd zarząd zebrał się we wtorek i podjął decyzję o zwołaniu sesji w dniu dzisiejszym z projektami uchwał, które Państwo dostaliście.
Przy okazji też w tych zmianach do projektu budżetu wprowadziliśmy zmiany, o które wnioskowały jednostki. I taki jest panie Przewodniczący dzisiejszej sesji.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Poproszę teraz panią skarbnik o przedstawienie tych proponowanych zmian.
Szanowni Państwo, środki, które powiat otrzymał, zwiększone tak naprawdę z rządowego, z Funduszu Rozwoju Przewozów Autokarowych oraz również dodatkowe dochody, które na wniosek jednostek organizacyjnych celem realizacji projektów unijnych należy wprowadzić do budżetu, to jest łącznie kwota 1 294 735 zł i 59 groszy. Na kwotę tą składają się środki z Funduszu Rozwoju Przewozów Autokarowych i środki z gmin w kwocie 475 102 zł, środki unijne 399 833 zł i 59 groszy oraz środki z Funduszu Rozwoju Kultury Fizycznej. Tutaj powiat pozyskał dofinansowanie do zadania modernizacja kompleksu Orlik 2012 przy Liceum Ogólnokształcącym w Ostródzie i to jest kwota 419 800. Tak więc suma tych kwot to jest 1 294 735 zł i 59 groszy i tu dochody po powyższych zmianach wyniosą 240 849 880 zł i 58 groszy. I to zmiany w zakresie dochodów. Natomiast zmiany w zakresie wydatków to jest przeznaczenie otrzymanych dochodów na wydatki, wprowadzenie do budżetu zadań finansowanych ze środków unijnych, które to środki wpłynęły w 2024 roku do budżetu, jednakże zadania te nie zostały wykonane przez jednostki organizacyjne. Jednostki wystąpiły o wydłużenie terminu tych zadań do instytucji zarządzających, takie zgody otrzymały i w związku z tym istnieje konieczność wprowadzenia im tych wydatków do planu finansowego, żeby mogły realizować te zadania. I to dotyczy następujących projektów. Cyberbezpieczny samorząd, tutaj zadanie realizuje Starostwo Powiatowe, Zespół Szkół Zawodowych PTOFI, zadanie pod nazwą Spedytor Zawód z Pasją, Zespół Szkół Rolniczych Agroturystyka z Witosem, Zespół Szkół Zawodowych Staszic, to jest projekt realizowany w ramach projektu Erasmus i PCPR w Ostródzie, to jest projekt Wspieramy Rodzinę. Wśród tych projektów są również zadania wieloletnie, stąd zaistniała konieczność zmiany załącznika numer 2 do wieloletniej prognozy finansowej i uaktualnienia tego załącznika zgodnie z zgodnie z limitem wydatków, który został przez jednostki określone na te lata. Dodatkowa zmiana to wprowadzenie kwoty 150 tysięcy na wykonanie dokumentacji technicznej na potrzeby instalacji fotowoltaicznych na obiektach edukacyjnych powiatu ostródzkiego i kwota 220 tysięcy z inwestycji, która w zeszłym roku środki nie zostały wydatkowane, będą wydatkowane w tym roku na zakup busa do realizacji zadań z zakresu polityki społecznej. Łącznie wydatki zwiększa się o kwotę 2 111 807 zł i 27 groszy do wysokości 249 901 249 901 766 zł i 24 grosze. Dochody minus wydatki stanowią wynik finansowy, który jest ujemnym wynikiem, czyli jest deficytem i po tych zmianach wynosić będzie 9 051 885 zł i 66 groszy, a pokryty zostanie środkami, wolnymi środkami z lat ubiegłych oraz środkami, które są realizowane w ramach szczególnych zasad wykonywania budżetu. To są w większości środki unijne i środki z tytułu opłat i kar, które nie zostały w zeszłym roku wydatkowane w 100%.
Bardzo dziękuję. Proponowany porządek obrad dostaliście Państwo na tablety wraz z materiałami. Czy macie Państwo jakieś uwagi do porządku obrad? Nie widzę. W takim razie przechodzimy do drugiego punktu porządku obrad, którym jest podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie przyjęcia wieloletniej prognozy finansowej powiatu ostródzkiego na lata 2025-2038. Otwieram dyskusję w tym punkcie. Bardzo proszę, pan radny Kołodziejski.
Panie Przewodniczący, mam pytanie do pani skarbnik, do pana wicestarosty. Chodzi mi o tryb zwołania tejże sesji nadzwyczajnej, bo z tego co zrozumiałem, spotykamy się tutaj w takim nadzwyczajnym trybie ze względu na środki na transport publiczny, bo to, o czym mówiła pani skarbnik dodatkowo o przechodzących tych środkach europejskich, czy też o remoncie Orlika, mogło spokojnie zaczekać do normalnej, zwykłej sesji. Pytanie moje jest takie, czy my nie mogliśmy przewidzieć tej sytuacji wcześniej, że te środki od wojewody otrzymamy? Bo ja rozumiem, że jeżeli przyjmujemy budżet, to jest to jakiś plan rzeczy dochodów pewnych, ale również dochodów nie do końca pewnych i prognozowanych. Znaczy, chodzi mi o to, że zwołujemy sesję nadzwyczajną. 2 dni wcześniej dostajemy informację. W okresie jeszcze dodatkowo feryjnym. Wydaje mi się, że gdyby pan przewodniczący łaskawie wsłuchał się w głosy radnych, żeby właściwie organizować pracę rady, to nie musiałoby dochodzić do takiej sytuacji. Przypomnę panu, panie przewodniczący, że pan radny Dzieliński na jednej z pierwszych sesji prosił pana, żeby pan ustalił ramowy plan pracy w taki sposób, żebyśmy wiedzieli, że na przykład w ostatnim miesiącu środa, czwartek czy też piątek to jest termin, w który zwyczajowo odbywają się sesje. To pozwoliłoby radnym jakoś swoje plany zawodowe dostosować do tej funkcji społecznej, którą pełnią. Natomiast teraz mamy do czynienia z taką sytuacją, że 2 dni w okresie feryjnym przed sesją zwołujemy nagle nadzwyczajną sesję Rady Przypomnieć, że kadencja nasza trwa 9 miesięcy i nie zdarzyło się, panie przewodniczący, żeby pan radnych poinformował wcześniej niż 7 dni o terminie zwykłej sesji. Naprawdę to jest takie trudne, żeby planować pracę rady. Ja mam bardzo poważne zastrzeżenia do sposobu organizowania pracy rady przez pana przewodniczącego. I bym apelował, żeby spełnić ten wniosek pana radnego Dzielińskiego z maja, czyli ustalić, że w danym miesiącu, nie wiem, wtorki, środy, poniedziałki, piątki jest terminem. Oczywiście nie mówię, że w każdym miesiącu ta sesja musi się odbyć, ale jeżeli jest planowana w tym miesiącu, to żebyśmy wiedzieli, że to jest mniej więcej na ten czas. I chciałbym uzyskać pytanie od pani skarbnik, czy mogliśmy przewidzieć i na etapie budżetu jakby te środki założyć, że one będą, prawda? Bo składaliśmy wniosek, myślę, że wniosek nie składaliśmy 2 dni temu, tylko dużo wcześniej. Czekaliśmy, rozumiem, na informację, czy te środki będą, ale przecież jest jasna sprawa, że ten transport publiczny został uruchomiony, więc było duże prawdopodobieństwo, że to będzie kontynuowane.
Dziękuję, panie radny. Może odpowiem to panu na te zarzuty, które pan pod moim adresem tutaj wystosował. Moja rozmowa z panem Dzielińskim faktycznie dotyczyła możliwości zorganizowania sesji w jakiś wybrany dzień i z tego co wiem ustaliliśmy, że będą to czwartki. I tego staramy się trzymać, żeby te sesje były faktycznie odbywały się w czwartki. Co do terminów, to pewnie tutaj pan wicestarosta albo pani skarbnik panu odpowie, dlaczego ten tryb jest taki, a nie inny. Natomiast co do zwoływania sesji zwyczajnych, Ja zwołuję sesję po, że tak powiem, uchwale zarządu, który taką sesję zwołuje. Zarząd się spotyka zazwyczaj tydzień przed sesją i wtedy jest sesja zwoływana. No nie ma możliwości zwołania sesji za bardzo bez uchwały zarządu w tym temacie. Także tyle, jeżeli chodzi o odpowiedź na pana z mojej strony, a bardzo proszę tutaj pan wicestarosta odpowie na temat terminów.
Wydaje mi się, panie radny, że my nie możemy jako zarząd wnioskować o wprowadzenie projektu zmian w budżecie na podstawie przewidywań, bo przewidywać my możemy nawet na 99%, że te środki dostaniemy, ale póki nie mamy decyzji, czy to od wojewody, czy z innych instytucji, zmian w budżecie nie możemy robić. Wydawało mi się, że ja dosyć wyraźnie powiedziałem, bo myśmy wielokrotnie i my to jako starosta, i jako wicestarosta i pracownicy wydziału kontaktowaliśmy się z biurem, z pracownikami wojewody w tej sprawie i oni kazali nam czekać. Powiedzieli, czekamy, najprawdopodobniej te środki będą, ale na dzień dzisiejszy decyzji nie ma. Tak więc wydział przygotowywał się do tego, że przewiduje, że te środki będą, dokumenty były przygotowane, natomiast żeby zwołać sesję i te zmiany w budżecie zrobić do 31 stycznia, tak, to zrobiliśmy to we wtorek, ponieważ dopiero co dostaliśmy informację od wojewody. Ten wniosek złożyliśmy 6 grudnia, jak dobrze pamiętam, natomiast decyzja przyszła kilka dni temu. Dlatego, panie radny, w takim trybie. Ja już, no może nieprecyzyjnie, może nieszczegółowo państwu o tym mówiłem na początku, ale to był jedyny powód, dla którego sesję w tym trybie zwołaliśmy i panie radny, ustawa o samorządzie powiatowym przewiduje takie sytuacje, które mogą się zdarzyć, dlatego mamy ten artykuł 15 ustęp 7, także tu wydaje się, że wszystko, wszystko jest w porządku, a że są ferie, no gdybyśmy czekali, aż ferie się skończą, to te środki by przepadły i byśmy nie realizowali tego zadania w tym roku. Dziękuję.
Bardzo dziękuję jeszcze pani skarbnik zabierze głos.
Tak, proszę Państwa, projekt budżetu opracowuje się w okresie od października, tak naprawdę od września w przypadku naszego powiatu, do końca października, do początku listopada i faktycznie były już linie kontynuowane i środki na te kontynuowane były ujęte w projekcie budżetu i są ujęte w uchwale budżetowej. Natomiast rozwinięcie linii o dodatkowe dwie na terenie gminy Ostróda, ta informacja dopiero w grudniu została podjęta, w związku z tym te kwoty i o te kwoty my tylko zwiększamy, nie o cały transport, tylko o kwotę tą, która zostaje uruchomiona teraz od pierwszego, będzie uruchamiana od 1 lutego. Nie o całość. W części tych linii, które już funkcjonowały, to w projekcie budżetu i potem w uchwale budżetowej przyjętej przez Radę było.
Dobrze, bardzo dziękuję. Pan Kołodziejski jeszcze, tak, proszę.
<clears throat> Dziękuję pani skarbnik, bo pani zrozumiała, o co ja pytam, bo ja rzeczywiście nie pytałem o kwestię zwoływania sesji zwyczajnej w celu wprowadzenia zmian do budżetu, tylko chodziło mi o to, że te pozycje mogły być ujęte już w budżecie. Natomiast wydaje mi się, że jeżeli pracowaliśmy nawet nad projektem budżetu od września do grudnia, to jeżeli w grudniu pojawiła się ta informacja, to wydaje mi się, że to było możliwe również ujęcie ewentualnie tych dochodów i tych wydatków w projekcie budżetu na grudzień. Chciałbym tylko zwrócić uwagę i jeszcze Państwa też poinformować, że Komisja Budżetu tak intensywnie pracowała nad projektem budżetu na rok 2025, że zajęło jej to 7 minut praca nad budżetem na rok 2025. To już jest taki jakby
Dobrze, ale to już poza temat występujemy, także
poza tematem. Natomiast panie przewodniczący, do pana odpowiedź. Wydaje mi się, że pan ma możliwość zwoływania sesji z własnej inicjatywy. Nie jest też tak, że tylko i wyłącznie na wniosek zarządu muszą być zwoływane sesje.
dobrze, dziękuję bardzo. Proszę bardzo, pani skarbnik.
Jeszcze tylko Państwu dopowiem, że w miesiącu grudniu nie mieliśmy informacji z gminy Ostróda i jej deklaracji, że będzie partycypowała w kosztach tej linii. Tak naprawdę umowa, gmina przyjęła chyba uchwałę w zeszłym tygodniu odnośnie pomocy finansowej, bo gdyby to nie zaistniało, to wówczas no nie można by było tych linii uruchomić.
Rozumiem. Ad vocem, tak?
Tak, jeszcze bardzo krótko ad vocem, znaczy właśnie w kontekście tego, jak się zachowywała gmina Ostróda, bo jak spotykaliśmy się też na sesji nadzwyczajnej związanej z transportem publicznym, to pan starosta jak referował uchwałę związaną z uruchomieniem tego transportu publicznego, zapytany przeze mnie, dlaczego nie ma gminy Ostróda, powiedział, że gmina Ostróda zrezygnowała z udziału w tym projekcie, że nie chce tego transportu zbiorowego na swoim terenie.
Króciutko.
I ja oczywiście zapytałem wójta gminy Ostróda, wicewójta, nigdy nie było żadnej rezygnacji, zawsze była deklaracja chęci udziału w organizacji transportu publicznego na terenie gminy Ostróda.
Dobrze, dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś głosy w dyskusji?
Nie widzę. W takim razie zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa jest za podjęciem uchwały w brzmieniu projektu? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie 18 głosami za. Trzecim punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie powiatu na 2025 rok. Otwieram dyskusję w tym punkcie. Nie widzę głosów, zamykam dyskusję. W takim razie przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa jest za podjęciem uchwały w brzmieniu projektu? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie 18 głosami za. Szanowni Państwo, informuję, że został wyczerpany porządek obrad dzisiejszej sesji. Zamykam dziewiątą sesję Rady Powiatu w Ostródzie siódmej kadencji. Bardzo serdecznie dziękuję.